Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski. O ceny rolnicze, odcinek 9, poświęcony tradycyjnie rynkowi mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego odcinka omówię następujące zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie przejdę do notowań cen na rynku polskim, później omówię notowania cen na rynku Unii Europejskiej, wskażę również aktualną wielkość skupu w Unii Europejskiej, dokonam przedstawienia notowań cen na rynku światowego, a w ostatniej części przedstawię prognozę produkcji mleka i cen na rynku światowym. Tytułem wprowadzenia. Sytuacja na rynku mleczarskim w Polsce, w Europie i na świecie w minionym tygodniu w zasadzie niewiele się zmieniła i pozostawiała stabilna. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to w Unii Europejskiej mleczarnie w sierpniu zebrały więcej mleka niż rok temu, czyli była tendencja wzrostowa. Niemniej już we wrześniu ten wzrost zwolnił, a z kolei w dwóch największych krajach Unii Europejskiej i pod względem produkcji mleka, czyli w Niemczech i we Francji, dostawy nawet spadły poniżej poziomu z poprzedniego roku. Jeśli chodzi o notowania cen na rynku polskim, to rozpocznę od ceny mleka w skupie. Ona istotnie wzrosła, dlatego że wzrosła do poziomu złoty 38,17 za 1 litr mleka. Wcześniej było to około złoty 33, czyli wzrost ceny nastąpił o około 5 groszy i przełożyło się to oczywiście, czy jest to konsekwencją między innymi wzrostu cen podstawowych produktów mleczarskich, o którym powiem za chwilę. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, to w minionym tygodniu kosztowało ono od 9,70 do 10 zł za 1 kilogram. Jeśli chodzi o mleko pełne w proszku, to tu jego wartość wynosiła od 11,90 do około 12,50 za kilogram. Cena masła w zasadzie pozostawała niezmienna i oscylowała w granicach od 16 do 16,50. Natomiast mleko przerzutowe kosztowało od złoty 52 do złoty 54 za litr przy zawartości tłuszczu 4%. W następnym tygodniu należy oczekiwać również podobnych cen i stabilizacji. Jeśli chodzi o notowania cen na rynku Unii Europejskiej, to rozpocznę od tych, które są publikowane przez Komisję Europejską i mamy tu kilka wskazań. Po pierwsze, mleko w skupie w ubiegłym miesiącu kosztowało około 33 eurocenty za kilogram i była to cena wyższa o 0,6% w stosunku do miesiąca poprzedniego. Jeśli chodzi o masło, to tu był delikatny spadek, dlatego że w Cena spadła do 3450 euro za tonę i to był spadek o 0,6%. Z kolei mleko w proszku podrożało o 0,5% do poziomu 2170 euro za tonę. Jeśli chodzi o ser cheddar, to jego wartość wzrosła o 0,4% do poziomu 3040 euro za tonę. Teraz słów kilka na temat skupów w Unii Europejskiej w ostatnich dwóch miesiącach. Otóż w niektórych wstępnych wyników w sierpniu 2020 roku wynika, że mleczarnie w krajach unijnych 28, czyli również z uwzględnieniem Wielkiej Brytanii, odnotowały zakup większy o 0,3% w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego. Przy prawie 13,1 miliona ton w przeliczeniu na standardowe miesiące oznacza to wzrost mleka o około 43 tysiące ton. W rezultacie przewaga w stosunku do poprzedniego roku ostatnio ponownie spadła. Warto wspomnieć, że nie kontynuowano ekspansywnych tendencji, które pojawiły się w pierwszej połowie bieżącego roku, a w rezultacie wzrost w całej Unii Europejskiej w pierwszych tych 8 miesiącach również spadł przeciętnie o 1,2% w ujęciu dziennym. W kolejnej części chciałbym Państwu przedstawić notowania cen Unii Europejskiej, ale notowania cen mleka w skupie. Tu posłużę się danymi Niderlandzkiego Związku Rolników, czyli LTO, publikowanymi, jeśli chodzi o całą Unię Europejską. I tu warto wspomnieć, że w poprzednim miesiącu, czyli we wrześniu, według tych notowań mleczarnie średnio płaciły niespełna 33 eurocenty za kilogram mleka, bo 32,99 za 100 kg. Czyli to był niewielki wzrost ceny w stosunku do sierpnia, bo o 0,28 euro za 100 kg. Wyniki przedstawiały się następująco. Friesland Campina, czyli największa mleczarnia holenderska, płaciła średnio 32,72 euro za 100 kg. Następnie we Włoszech płacono 37 eurocentów za kilogram, w Belgii 28 tylko, we Francji Danone 36 eurocentów, druga mleczarnia Savencia we Francji 33,97, później Lactalis 33,94, Miller w Niemczech 31 eurocentów, Arla Foods 31,84, to oczywiście duńska mleczarnia, oraz kolejna mleczarnia francuska Sodiaal 35,83, Wielka Brytania tylko 30 eurocentów, Irlandia 31,87, największa spółdzielnia mleczarska niemiecka, czyli DMK 30,91, Glanbia w Irlandii 30,78, Valio fińskie 35,88 oraz Hochland w Niemczech 32,63. W kolejnej części odniósłbym się do notowań cen na rynku światowym i tu przedstawię tendencję, która miała miejsce w ostatnich 15 dniach. Są to notowania z 25 października i odnoszą się do notowań z poprzednich 15 dni. Otóż masło w Unii Europejskiej podrożało według tych, to są dane również Komisji Europejskiej, o 0,3%, w Australii podrożało aż o 6,8%, a w Stanach Zjednoczonych o 1,5%. Mleko w proszku w Unii Europejskiej pozostawało na niezmiennym poziomie, nie ma ani wzrostu, ani spadku. Za to staniało w Australii i Nowej Zelandii odtłuszczone mleko w proszku o 5,8%, a z kolei w Stanach Zjednoczonych o 1%. Za to ser cheddar we wszystkich częściach świata podrożał. Otóż w Unii Europejskiej o 0,1%, w Australii i Oceanii o 2%, a z kolei w Stanach Zjednoczonych o 4%. Tytułem podsumowania. Według danych Komisji Europejskiej w sierpniu bieżącego roku średnia ważona cena mleka w skupie w tych krajach 27, czyli bez Wielkiej Brytanii, wzrosła o 0,6 do poziomu 33,05 euro za 100 kg. Przez ostatnie 12 miesięcy średnia cena unijna mleka obniżyła się niestety o 2,9%. Według danych Komisji Europejskiej, teraz przedstawię, w jaki sposób Komisja Europejska widzi rynek polski. Cena mleka w skupie w sierpniu wzrosła o 3,2% i wyniosła 30,79. W Polsce według GUS było to złoty 33, czyli te wartości są względnie zbliżone. We wrześniu, podsumowując, cena mleka według GUS, mówię o cenie mleka w skupie, wyniosła złoty 38,17 i była ceną o 3,7% wyższą niż w sierpniu bieżącego roku. Tu warto podkreślić, że był to trzeci z rzędu wzrost notowań cen mleka w skupie. Od Września, podsumowując, 2019 roku do września 2020 roku mleko podrożało o 5,3%, a obecnie, tytułem takiej ciekawostki, cena mleka jest niestety o 10% niższa w stosunku do rekordu z ostatnich kilkunastu lat, czyli rekord był w grudniu 2013 roku, wtedy mleko było najdroższe w Polsce i cena wtedy wyniosła złoty 53 za 1 litr mleka. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do odcinka za 2 tygodnie. Jarosław Malczewski.